Siema!
Siema!
Tu Żywiołak!
Żywiołak!
Kochani, zapraszamy całą słowiańską i nie tylko brać motocyklową i wszystkich pozytywnych wariatów na motopiknik do miejscowości
Przegaliny
Przegaliny.
Duże.
Duże.
Słuchajcie, to dla nas wyjątkowa okazja. Nigdy w życiu nie graliśmy na motopikniku, na żadnym ze zlotów. To będzie naprawdę, czujemy, że to będzie świetna impreza, także bądźcie z nami.
Do zobaczenia.
Tym bardziej, że Robert jest fanem motorów, motocyklów, junaków, więc to tak, no właśnie.
I nie tylko. Do zobaczenia, Przegaliny Duże. Sława, cześć, siema.
Siema!